W poniedziałek, 15 września. Witam Was, drodzy, serdecznie i pozdrawiam z Ustronia. A dzisiaj, u progu tego roboczego tygodnia, towarzyszą nam hasła biblijne. Pierwsze z piątej Księgi Mojżeszowej, 18 rozdziału, 18 wiersza. Pan powiedział do Mojżesza: Wzbudzę im proroka spośród ich braci, takiego jak ty. Włożę moje słowa w jego usta. I z 6 rozdziału Ewangelii Świętego Marka, 2 i 3 wiersza. Wielu słuchaczy zdumiewało się i mówiło: czy to nie jest ów cieśla? Tak to jest, drodzy, że Jezus od samego początku swojej życiowej drogi, swojej misji w tym świecie spotykał się z ludzkim niezrozumieniem. Niezrozumienie to wynikało z zupełnie innych oczekiwań niż ich Boża realizacja. Widzimy jedno ze starotestamentowych proroctw dotyczące przyjścia Mesjasza, Bożego Pomazańca, że przyjdzie człowiek taki jak każdy inny z ludu, taki jak Mojżesz. Również u innych proroków te zapowiedzi mesjańskie się pojawiały. I cóż, kiedy przyszedł na ziemię Jezus Chrystus, nie wpasował się on dokładnie z jednej strony w część tych zapowiedzi, przynajmniej ludzkie wyobrażenie tych zapowiedzi, a z drugiej strony właśnie w ludzką wizję tego, jak Mesjasz powinien wyglądać. Nie był rycerzem, wojownikiem na białym koniu, który miał przepędzić wrogów, przywrócić królestwo i zasiąść na tronie Dawida, ale bardziej przypominał Izajaszowego sługę Pana. I to się ludziom nie podobało. Także i współcześnie postawa naśladowców Jezusa, wynikająca z samej postawy Jezusa, u wielu wywołuje niezrozumienie. Dziwią się, zastanawiają, a nawet ta postawa pełna miłości, przebaczenia, otwartości na drugiego człowieka, którą prezentował Chrystus, spotyka się z buntem. Z buntem nie tylko świata, ale co czasem i mocno symptomatyczne także z buntem tych, którzy mienią się być Jego naśladowcami, bo także oni nie rozumieją sedna Jego przesłania. Oni również chcieliby widzieć karzącego sędziego strącającego do piekieł, kogoś z mieczem dłoni, tak jak Izraelici chcieli widzieć wojownika, a nie kogoś łagodnego, kto przychodzi, żeby wyciągać rękę, kto przychodzi, żeby uratować, kto przychodzi, żeby zbawiać. Zatem i my, kochani, naśladując naszego Zbawiciela, idąc w ten świat, Przedstawiajmy Jego prawdziwy obraz, ten obraz, który widzimy w Ewangelii. Nie nasze wyobrażenie, nie naszą wizję, ale Chrystusa, takim, jakim On był dla drugiego człowieka. I kiedy tak będziemy postępować, kiedy będziemy taką miłość i otwartość okazywać, oczywiście spotkamy się z niezrozumieniem, spotkamy się ze zdziwieniem, być może spotkamy się także i z buntem, i to z różnych stron. Ale my będziemy mieli to przeświadczenie głębokie i czyste sumienie, że naśladujemy Zbawiciela, że nie dajemy się wciskać w pewne ramy przygotowane przez ludzi, także mieniących się wierzącymi, że nie chcemy Chrystusa w te ludzkie ramy wpychać, ale że otwieramy się na Niego. Że tak jak słyszeliśmy wczoraj w Ewangelii, w tekście kazalnym, abyśmy przychodzili do Jezusa, abyśmy nigdy nie przychodzili po Jezusa, aby zaciągnąć Go do swojej wizji. Zatem tej Chrystusowej miłości przekazywanej dalej w świat życzę Wam nie tylko na dzisiaj, ale na cały ten tydzień dobrego, radosnego, błogosławionego dnia. Zostańcie z Bogiem.